I give you my heart.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i drugim właśnie z Brawl Stars. I dzisiaj sobie omówimy trochę nowy update, a jakby ktoś nie wiedział, to taki jest mój głos. Nie wiem jeszcze, czy będę nagrywać z twarzą, raczej nie, ale jak dobijecie tutaj powiedzmy 5 łapek w górę, to poleci taki nowy odcinek właśnie z mojego kanału, więc zapraszam do oglądania. Dobra, więc już jesteśmy w Brawl Stars. Jak widzicie, będę miał naszykowany opening. Takie polowanie zrobię sobie na Rosę, czyli na nowego brawlera, jakiego tutaj widzicie. No i najpierw zobaczmy. Widzimy język polski, ja już sobie zmieniłem. Język polski, tak jest. Doszły nowe te języki, tak. Hebrew, nie wiem co to jest, ale zobaczmy tak. Po lewej stronie mamy sklep, zadymiarze, społeczność i aktualności. Aktualności były po prawej stronie jeszcze przed update'em, razem z dziennikiem bitew oraz z tabelami wyników. Tego Brawl TV nie było, ale to było już zapowiedziane na Reddicie Franka i różnych właśnie założycieli Brawl Stars, czyli współpracowników Supercella. Jak widzicie, zobaczmy, w lewym górnym rogu mamy swój nick. Tak, i mamy takie dwie ikonki tutaj. Jak widzicie, tutaj się trochę zmieniło. Można wybrać kolory ników, a jeszcze przed update'em trzeba było różne komendy wpisywać. Były poradniki właśnie na te kolorowe niki i ja obecnie tego nie robiłem, lecz teraz już można w inny sposób i lepiej to można zrobić, a tak czy siak można zmienić imię za darmo. A jeszcze przed update'em ja już wykorzystałem to, ale inaczej się zrobiło, inaczej. Dobra, co dalej? Co dalej? Jak widzicie, jest Brawl TV.
Oczywiście w języku polskim, ja sobie wziąłem język polski. I tutaj mogą być różne. Jak widzicie, tam są skiny różne i w ogóle. No i te Brawl TV tak naprawdę jest fajne. Bo wiecie, bo można oglądać sobie kogoś na żywo. To chyba jest tylko na żywo, więc trochę słabo, ale dobra. Dobra, ja bym już zakończał ten materiał. Oczywiście nie zapomnijcie o pozostawionym lajku w górę pod filmem, jeśli oczywiście podoba Wam się ten film. Oczywiście subskrypcja z dzwoneczkiem też jest mile widziana, ponieważ będzie jeszcze więcej filmików. I tak powiedzmy 5 łapek w górę pod tym filmem, to lecimy z kolejnym. Cześć!